Jest bardzo ważny dla Białorusinów, dlatego jako rząd na uchodźstwie popieramy absolutnie walkę ukraińskiego narodu za wolność, za integralność terytorialną. Ale czy możemy odpowiedzieć na pytanie, czy tak naprawdę zakończy się wojna wtedy, kiedy zwycięży Ukraina? Ona zwycięży, a na Białorusi będzie rządził dalej Łukaszenka i na Białorusi będą stale wojska rosyjskie. Putin nie był w stanie zjeść podczas obiadu Ukrainę jako główne danie i złamał sobie zęby, ale chce deser i deserem niestety może być mój kraj, Białoruś. I czy jest to ważne dla naszych sąsiadów? Myślę, że to jest na pewno ważne, bo tu mamy zbieżność interesów. My chcemy wolnego kraju, europejskiego kraju, należącego do ogólnej europejskiej rodziny. Polska, Litwa, Łotwa, na pewno i Ukraina chcą, żeby też Białoruś była wolnym krajem. Ale potrzebna jest strategia. I brak tej strategii od lat jest najważniejszym problemem. Tej strategii nie ma ani Unia Europejska, ani Stany Zjednoczone. U mnie powstaje pytanie, dlaczego cały świat patrzy na to, że kolejne przestępstwa są realizowane przez reżim Łukaszenki, na decyzję Łukaszenki i do tej pory nie ma żadnej sprawy karnej wszczętej w ramach tych instytucji międzynarodowych, które powinni się tym zająć, bo jako Zespół Narodowego Zarządu Antykryzysowego bardzo mocno walczymy o to, żeby Łukaszenka i jego wspólnicy zostali przyciągnięci do odpowiedzialności w ramach jurysdykcji uniwersalnej za gwałt przeciwko Białorusinów, który każdego dnia odbywa się na terytorium Białorusi, za przestępstwo związane z migracją nielegalną, za porwanie samolotu, za akt agresji, bo Białoruś niestety, mój kraj, również jest krajem agresorem według prawa międzynarodowego. I coś o tym nikt nie mówi. My chodzimy po wszystkich gabinetach władzy w różnych stolicach europejskich, ale nie słyszymy tylko słowa poparcia. Nawet ostatnio odnoszę wrażenie, że ci, którzy pisali wcześniej tweety, już są zmęczeni, nawet może paluszki im bolą, żeby napisać tweeta wsparcie dla Białorusinów.
Wszyscy mówią też, że powoli świat też męczy się, czy też oswaja się z wojną w samej Ukrainie. Kiedy przyjdzie taki moment, że świat zainteresuje się Białorusią, że usłyszy o tym, co tam się dzieje po tych waszych licznych nawoływaniach?
Kiedyś powiedziałem dla jednego z senatorów czeskich, może czekacie po wszystkich tych przestępstwach, które wymieniłem, popełnionych przez reżim Łukaszenki. To również trzeba dodać zabójstwa białoruskich protestujących w roku 2020 i jeszcze wcześniej, kiedy byli stworzone eskadrony śmierci. Ja zapytałem jego, może czekacie, kiedy bomba jądrowa spadnie na jedno z miast europejskich i wtedy już wszyscy zrozumieją, że o, tak naprawdę za wschodnią granicą jest przestępstwo i jest ten przestępca Łukaszenka. Myślę, że to jest błąd popełniany z tego powodu, że ktoś myśli, że Łukaszenka do tej pory jest samodzielny, że ktoś myśli, że naciski na Łukaszenkę mogą jego sprowokować. Odwrotnie, tacy ludzie jak Łukaszenka rozumieją tylko język siły. I to, że na przykład teraz polski rząd i Litwa Robią wszystko, żeby na przykład naciskać na reżim Łukaszenki, chociażby zamykając przejście graniczne. To daje swoje skutki. Ja jestem pewien, że z Łukaszenką można rozmawiać tylko poprzez język siły. Na pewno to zależy od nas, Białorusinów. Ja nie chcę tu przerzucać odpowiedzialności za perspektywę niepodległości, suwerenności naszego kraju, Białorusi, z Białorusinów. Na pewno to zależy przede wszystkim od nas. Ale Polska też przechodziła ten trudny okres Solidarności, czasu wojennego. Też są okupowane terytoria w Ukrainie i ciężko dzisiaj sobie wyobrazić, żeby Białorusini wyszli na protesty. To jest nierealne. Wczoraj opublikowano, że za to, że kobieta czytała mój Instagram, dostała więzienie. Także można sobie wyobrazić, jakie kary czekają Białorusinów nawet za to, że będą oglądali ten wywiad. Jeżeli ktoś na Białorusi będzie oglądał wywiad ze mną, to może pójść do więzienia.
No bo to będzie odbierane oczywiście jako atak i sprzeciw wobec właśnie samego Aleksandra Łukaszenki i samego reżimu Łukaszenki. Powiedział pan o tym, co może wpłynąć na samego Aleksandra Łukaszenkę. Pan miał okazję jako członek jego gabinetu przyglądać się temu człowiekowi. Czego on w tym momencie może bać się najbardziej?
Utraty władzy. Bo dla niego jest najważniejszą sprawą, sprawą jego życia. On żyje do tej pory, póki ma władzę. I wtedy, kiedy widzi, że ta władza może umknąć z jego rąk i widzi, że Ukraina zwycięży i to będzie triggerem również i dla Białorusinów i wewnątrz Białorusi. Bo to, że każdego dnia zatrzymuje średnio 25 osób, dziesiątki osób, to pokazuje, że Białorusini walczą. Bo często stawiają pytanie, czy Białorusini walczą w takiej trudnej sytuacji? Tak, walczą. A dlaczego wtedy Łukaszenka ma zatrzymywać tyle ludzi? Dlaczego takie ogromne są represje? Dlaczego on wydaje wyroki? 20 lat więzienia, 24 lat więzienia, 18, 15. Dlaczego? Dlatego, że się obawia. Dlatego on zaproponował ostatnio wymianę mojego zespołu Narodowego Zarządu Antykryzysowego, bo obawia się, że wśród uczestników naszego zespołu jest wiele urzędników państwowych. I on wprowadził karę śmierci dla urzędników państwowych, karę śmierci dla wojskowych, bo boi się rozłomu. Boi się, że część urzędników, boi się, że część wojskowych może przejść na inną stronę. Oczywiście nie teraz, oczywiście nie dzisiaj, nie jutro rano, ale na pewno taki moment nastąpi. I on boi się i dlatego cały czas zwiększa represje, buduje kolejne więzienia. I to też jest problem na przykład sankcji. Ja zajmuję się w gabinecie i od 2020 roku zajmuję się sprawami sankcji. Dlaczego w ciągu ostatnich 10 miesięcy Unia Europejska nie jest w stanie przyjąć kolejny pakiet sankcyjny w stosunku do Białorusi? Dlatego, że niektóre kraje europejskie walczą o to, żeby dać możliwość Łukaszence sprzedawać soli potasowej na rynku europejskim. I popatrzmy na tą sytuację. Z jednej strony tak, z jednej strony Bruksela daje 1,5 miliarda pomocy, to było 2 tygodnie temu, dla Ukrainy, walcząc Ukrainy.
Czyli znowu interesy górują.
I z drugiej strony zabiegają kraje europejskie, żeby pozwolić Łukaszenki na te same 1,5 miliarda euro sprzedać sól potasową na rynku europejskim. Bilans Zerowy, bo Łukaszenka dostaje środki i przyznaje się o tym publicznie, że zajmuje się treningami wojskowych rosyjskich, udostępnia infrastrukturą wojskową. Putin wtedy mniej wydaje środków na utrzymanie reżimu na Białorusi i faktycznie traci te środki na co? Na wojnę przeciwko Ukrainie. I mnie pytanie, gdzie jest strategia? A jej nie ma. Nie ma strategii. Jestem pewien, że w związku z rozmieszczeniem, planami rozmieszczenia broni jądrowej, i ona odbędzie się, rozmieszczenie będzie na Białorusi broni jądrowej, niestety muszę to powiedzieć jednoznacznie, Łukaszenka chce, faktycznie zawarł deal z Putinem. On, z jednej strony Putin dostaje przyczółek Białoruś, taki wśród krajów NATO, terytorium, z której może grozić cały czas Łotwie, Litwie, Polsce i również Ukrainie jako przyszły członek NATO, a Łukaszenka dożywotnie rządy na Białorusi. Tak naprawdę zawarli to porozumienie i to jest również dodatkowe niebezpieczeństwo dla krajów europejskich i dla Stanów.
A propos tej broni, czy to będzie broń taktyczna, czy broń strategiczna, co znajdzie się na Białorusi?
I nikt o tym nie mówi. I będzie taktyczne, i będzie strategiczne. Na pewno wiemy, że już 10 samolotów Su-25 zostali zmodernizowanych i są w dyspozycji reżimu Łukaszenki. Po drugie, są przygotowane miejsca przechowywania broni jądrowej. Oficerowie białoruscy byli już w ubiegłym roku i w ostatnich dniach wyjechali kolejny raz do baz wojskowych rosyjskich, gdzie jest przechowywana broń jądrowa. Również studiują praktyką wykorzystania broni jądrowej. Iskanderzy są na terytorium Białorusi. Co ciekawe, że Łukaszenka nakleje na te Iskandery flagą białoruską. Nawet ostatnio powiedział, mamy lepsze, mamy Polonezy, które produkuje razem z Chinami. Także broń taktyczna będzie. Ale Łukaszenka powiedział w piątek, że chce, żeby broń strategiczna była na Białorusi. I myślę, że właśnie teraz, kiedy rozmawiamy z panią, w Moskwie odbyło się spotkanie z Putinem i oni rozmawiają o broni strategicznej. Dlaczego? Dlatego, że w sytuacji najgorszej, nikt nie chce, żeby do tego doszło, użycia broni taktycznej jądrowej z terytorium Białorusi powstanie pytanie, a w jaki sposób będzie odpowiedź? I Łukaszenka chce mieć Topol M i to powiedział, żeby jak bezpiecznik, który gwarantuje mu, że nie będzie ataku jądrowego na terytorium Białorusi.
Gwarancja bezpieczeństwa po prostu.
Nawet konwencjonalnego ataku nie będzie na terytorium Białorusi.
O to mu tak naprawdę chodziło, ale w rosyjskiej telewizji pojawiają się często też takie głosy, że Łukaszenka chce tej broni taktycznej czy też strategicznej po to, by móc później ewentualnie negocjować z Zachodem.
Chce.
Czy taki plan Łukaszenka może mieć również w głowie?
Łukaszenka zawsze marzył o tym, żeby mieć broń jądrową. On zawsze marzył, żeby usiąść za jednym stołem z prezydentem Stanów Zjednoczonych, z premierem Wielkiej Brytanii, z prezydentem Francji. To jego marzenie, niespełnione marzenie.
Chce się poczuć jak równy z równym.
Myślę, że tak, on chce być przedstawicielem mocarstwa, bo każdy kraj, który ma broń jądrową, to jest przedstawiciel mocarstwa. To podwyższa jego podmiotowość. Z drugiej strony on uważa, że to może Do zniesienia sankcji. Faktycznie to jest instrument nacisku i trzecie, i również powtarzam, dla niego jest to gwarancja dożywotnich rządów, bo nikt się nie odważy coś działać aktywnego przeciwko państwu czy kierowniku tego państwa, oczywiście nielegalnego, żeby usunąć jego od władzy. I załóżmy, protesty na Białorusi, jak byli w 2020 roku. Ludzie wychodzą na ulicy, setki tysięcy. Co robi Łukaszenka? Telefon do Putina. I Putin wysyła kontyngent rosyjski wojskowy, żeby pod pretekstem zabezpieczyć bezpieczeństwo broni jądrowej rosyjskiej rozmieszczonej na terytorium Białorusi. Ale Łukaszenka teraz negocjuje właśnie, jaki on będzie miał udział w decydowaniu, w podjęciu decyzji o użyciu broni jądrowej, bo jemu nie zależy tylko na tym, żeby była broń. On chce również decydować, ale jestem pewien,
Pytanie, czy sam Władimir Putin się na to zgodzi, żeby trochę tego tortu oddać właśnie Łukaszence.
zgodzi się, tylko pytanie, czy głos jego będzie jako myszki, czy tygrysa, nie wiem.
Czy będzie tylko pacynką, czy marionetką na przykład?
Tak, także, ale na pewno protokół będzie podpisany, protokół użycia broni jądrowej.
Łukaszenka mówił, że to on dowodzi siłami rosyjskimi rozmieszczonymi na Białorusi. Pytanie, czy on oszukuje się, żyje w iluzji, czy rzeczywiście tak jest? Czy rzeczywiście tak może czuć?
No na pewno wielu krajów już zrozumieli, że Łukaszenka utracił swoją podmiotowość. Tak naprawdę jesteśmy krajem okupowanym przez armię rosyjską. To jest hybrydowa okupacja. I Łukaszenka chce udowodnić i wykorzystał to publiczne spotkanie ze swoim parlamentem, bo u nas nie ma parlamentu, nie ma w ogóle wyborów. I on wykorzystał, żeby powiedzieć na cały świat: nie, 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 to nieprawda, mam podmiotowość. Ja decyduję o tym, co robią wojska rosyjskie na terytorium Białorusi. No jeżeli on decyduje, to on ponosi pełną odpowiedzialność za to, co robią wojska rosyjskie na terytorium Białorusi.